Dzień dobry. Chciałem dzisiaj Państwu zaprezentować działanie systemu immobilizera w pojeździe Mercedes G L C rocznik dwa tysiące dwudziesty pierwszy. W pojeździe jest zainstalowany już immobilizer, który gasi nam silnik, kiedy mamy nieautoryzowane próbę odpalenia. Jest też zamontowana syrena, która będzie nam wyła w momencie, kiedy właśnie nie ma autoryzacji. Pokażę Państwu, jak to działa. Zacznie wyć syrena, auto odpali, ale od razu zgaśnie. Mamy oryginalne kluczyki tutaj Państwo, tak jak widzicie. Eee, odpalamy. Pojazd odpalił i zgasł. Włączy się syrena zaraz. Tutaj będziecie Państwo mieli kontrolkę świateł e, mijania. Rozblokowanie immobilizera odbywa się e, na przyciskach oryginalnych, czy to w panelu drzwi, czy na kolumnie kierownicy, czy w konsoli środkowej. Rozblokowałem immobilizer, syrena przestała wyć, kontrolka namignęła, w, świadcząc o tym, że immobilizer został rozblokowany, aczkolwiek sama kontrolka miga, nie migają światła mijania na zewnątrz, jest to tylko kontrolka. W tym momencie spróbujemy odpalić pojazd. Proszę bardzo, pojazd odpala, nie gaśnie, gotowy jest do jazdy, nie ma żadnych błędów na zegarach, nie ma żadnych błędów ukrytych w komputerze. Jak uzbroić immobilizer? Otóż wyłączamy zapłon, wyłączamy silnik i otwieramy drzwi kierowcy, co zostanie tutaj znowu pokazane tą samą kontrolką, dwukrotnym mignięciem, że immobilizer został uzbrojony. Dziękuję Państwu, do widzenia.